Hej, dzisiaj otwieram paczkę z pokątnej. Jest to paczka na miesiąc maj, który właśnie się skończył. Właśnie nagrywam to dokładnie 1 czerwca. A oprócz tej paczki dostałam dzisiaj również moje grzybki z Veclaim. Sobie już je przygotowałam. Nie wiem, czy widać, że na dnie, tak widać, na dnie zostawia się osad. Nie wiem, czy są te grzybki, czy co. Smakuje jak zwykłe kakao, tylko nie za słodkie. No i ciekawostka. Te grzybki, jest to 100 gramów netto, kosztują 59,99. I tutaj z boku mamy informację z adresem strony cosmicpantry.com, z której tak naprawdę pochodzą te grzybki. Tylko że na stronie kosztują one 79,99, ale dostajemy 200 gram. Tak więc jakby ktoś był zainteresowany takim kakao, czy czymś innym, mniej grzybiastym, no to ja polecam wybrać się na stronę Cosmic Pantry. Razem z grzybkami dostałam też takie piękne, przepiękne naklejki. O, jakie piękne. Ok, przejdźmy do tematu dzisiejszego dnia, czyli mojej paczki z pokątnej. Coś mi tutaj piórzastego wystaje. Ale zacznijmy od początku. Paczka z pokątnej, maj 2020. Fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć i ulubieńcy Hagrida. I spis rzeczy, które są w środku. Dostałam kartę Newta, a gdzie żaba? A jak nie, to ktoś ją właśnie zjadł za mnie. Nie czuję się usatysfakcjonowana. Czyżby to miał być wyjec? A, mam pocztówkę dość giętką. Nie mam pojęcia, jak to zwierzę nazywa się po polsku. Coś te pocztówki to jest taki bardzo obszerny, widzę, temat na tej stronie. Zabawka dla kota. Nawet mam kota. Zobaczymy, jak się będzie z tego cieszył.
Co, nie poda ci się zabawka? Oj, rozczarowujące. Ej, Filemon! Filemon! Filemon, no weź! <laughs> Filemon. Czemu jesteś tak bardzo niezainteresowany? No nie, głaskanie, głaskanie. To chyba było w drugiej części Fantastycznych Zwierząt. O, piórko mi nawet drugie odpadło. Ojejku. Jakiś żelek. Czy to jest próbka pobrana od jakiegoś stwora? Troszkę pachnie jak żel pod prysznic, czy też mydło. Jakoś czuję się troszeczkę rozczarowana na ten moment. Światłoklik, Aragog. Nie pamiętam oczywiście, ile zapłaciłam za paczkę, bo nigdy nie pamiętam, ile płacę za rzeczy, bo czemu miałam pamiętać. Kardamon, figa, naturalna świeca sojowa. No, kardamonem faktycznie czuć. Nie wiem, dlaczego to się w sumie nazywa Aragog. Pająki tak chyba nie pachną. To jest. O kurde, ale rozczarowujące. <clears throat> Mamy magnes w środku, tylko to... No w sumie chyba to jest zakładka po prostu do książki. Okej. I jako zakładka się sprawdzam. Zioła z podróży Newta. Boże, to jest składników. Ale to musi być herbata. To pewnie paznokcia złamie. Ała! Au, dobra, nie. Poddaję się, dobra. Po wielu próbach w końcu udało się otworzyć puszkę i mieszanka fajna, ale to jest jakiś żart po prostu to zamknięcie. Nie no, ogarnijcie się i wymyślcie jakieś lepsze zamknięcie, bo to można ten palca stracić. Kolejna rzecz. Światło, klik tym razem hardodziob. Sztorm i wiatr. Ktoś tu chce pożar wywołać. Nie wiem, czym to pachnie. Na pewno nie sztormem i nie wiatrem. Nie wiem, czy to wanilia, ale taki słodki zapach.
Ten jest bardziej trawiasty. Okej, następny, kolejny światłoklik z tego co widzę. I jest to Norbert, Whisky Opium. W ogóle też teraz dopiero zwróciłam uwagę, że każda z etykiet ma swój projekt indywidualny. Och, troszkę takie... To jest bardzo przytłaczający zapach, ale wydaje mi się, że jak będzie się palić, to nie będzie aż tak tragicznie. Słodki, słodki zapach. O, Phoenix, Fox. Mini Pop. Nie, to jest breloczek. Ej, no rozczarowujące. Jak na breloczek to całkiem fajny. Chyba mój ulubiony breloczek w ogóle ze wszystkiego, jakiego do tej pory dostałam. Okej, kolejna rzecz. To mamy włókna z serca smoka. Ale wali. Uuu, tak wali serce smoka. Takie ziołowe bardzo. Trochę takie smutne, bo mamy do czynienia z paczką dotyczącą magicznych zwierząt i dostajemy coś po martwym zwierzaku. O, zapoznajmy się w takim razie z listą. Jest brelok, tak. Jad pikującego licha. Aha. Czy to miał być jad? Świeci w ciemności, pomaga usuwać z pamięci złe wspomnienia. Czy to świeci w pamięci? Chciałam powiedzieć, że faktycznie troszkę świeci. Aczkolwiek nie oświetli nam niczego. Fiolka z włóknami smoczego serca, ognista jak dusza smoka, nadaje pikantność eliksirom. Organiczna herbata z naszej autorskiej serii Liście Fusy Patronusa. No spoko, tylko jak ja to mam otworzyć. Zabawka zowu wykonana z piór świergotnika. Karta z czekoladowych żab, a czekoladowej żaby nie dostałam. Szkoda, magnetyczna zakładka do książek jest. Pocztówka z wyprawy Newta. Świergotnik. Okej, czy to jest świergotnik?
Czy to wszystko? No ale uważam, że to jest taki żart. Przysłać kartę, zjeść żabę, no naprawdę, no. No, nie wiem, czy polecam. Myślę, że zamówię jeszcze kolejną paczkę na przyszły miesiąc i wtedy będę mogła Przestań. Wtedy będę mogła zdecydować z całą pewnością, czy te paczki są warte tego, by je kupić. Bo oczywiście polecam na przykład same światłokliki, czy w sumie... Przejechał. Czy w sumie ta paczka ogólna, sklepik z pokątnej jest rzeczywiście fajna. Natomiast no nie wiem, jak ten miesiąc. No, najbardziej podoba mi się bryloczek, jak normalnie bryloczków normalnie nienawidzę. No ale nie wiem.